Postanowiłem, widzowie, że może zacznę karierę Minecraftową i przejdę może do historii Minecrafta. Nie wiem jeszcze, więc stawcie łapkę w górę i subika. Dzisiaj mam taki dobry może humor z jednej strony, a jak ktoś nie wie, kim jestem, nazywam się Dripox, nazywam się Dominik, mój pseudonim to Dripox. I dzisiaj przechodzę sobie survivala, może coś mi się uda osiągnąć cel jakiśkolwiek po tym dzisiejszym survivalu. Wątpię, chociażby nikt mnie nie chce oglądać. Jestem takim typowym youtuberem, co zaczyna swoją karierę, nie ma zbytnio dużo widzów. Dobra, robimy sobie siekierkę. Obiecuję wam, widzowie, z jednej strony, że będzie fajny filmik z następnej serii o Minecrafcie. Będzie filmik dotyczący, jak trapuję ludzi na CraftCube. I ten. I zobaczycie wiele więcej. Więc ja teraz chodzę sobie do kopalni. Czekajcie, żeby bezpiecznie zejść. Pa. Dobra, tu jest woda! Na szczęście, że ja mam takiego dobrego trochę z jednej strony skilla i nie zginę w takiej sytuacji, bo potrafię przewidzieć troszkę z niektórych sytuacji. Jak na przykład ta, która teraz by mnie uratowała, jakbym spadł tam. Co ja mam taki inny pomysł? Ja sobie mogę tak trupaka mogę sobie wgrać, ale nie mam akurat do niego. To nie jest dobry cave moim zdaniem. Więc się chyba wynurzamy na powierzchnię. Lecę, wynurzam się na powierzchnię. Jeśli zostawicie dużo filmików, dużo floresów, jeśli zostawicie dużo łapek, nagram kolejny odcinek z tego Minecrafta. Na pewno będzie odcinek, jak trapuję na CraftCube ludzi.
Więc wiecie, nie jestem takim zbytnio prosem, jakby się mnie pewnie uważało. Nie znam się tak dobrze. Znam się na Minecrafcie, chociażby grałem nieraz w Minecrafta, jak byłem mały. <clears throat> Trochę może wam opowiem o mojej karierze, jak do tego doszło, że jestem dzisiaj już youtuberem. To się zaczęło w 2023 roku. Obejrzałem takiego youtubera bardzo znanego, który ma ponad nie wiem ile subskrypcji, <laughs> dawno nie sprawdzałem. Nazywa się Sagi. Jest to mój ulubiony youtuber do dziś. I mnie to chciało zamotywować, żeby też się może stać youtuberem. No i to się tak zaczęło po prostu. Więc ogólnie dzisiaj chciałem wam powiedzieć tylko tyle w materiale, jak doszło do tego, że zostałem youtuberem. Więc tak jak mówiąc, zacząłem oglądać Sagiego. Widziałem jego speedruny, chciałem być jak on, ale najwidoczniej nie umiem tak być dobry jak Sagi. Jeśli ogólnie Sagi będzie to oglądać, to wie, że jestem twoim wiernym fanem. I szukam jednego pytania. Jest w mojej głowie tylko jedno pytanie. Jak cudem Sagi po takich ekstremalnych odcinkach ma wiele, wiele subskrybentów? Ja na przykład, jak ostatnio nagrywałem live'a, to tylko jedna osoba oglądała, czyli mój kolega. Tylko on tylko oglądał. Nikt pozostały. Jakby jestem początkującym youtuberem, to wiadomo, nikt mnie jeszcze nie zna zbytnio. Ale chciałabym rozwijać swoje korzenia, tak jak każdy już to zrobił. Nawet po początki mojej historii z YouTube'em. Więc zaczynając od początku, no tak jak mówiąc, tak zacząłem karierę, później założyłem kanał, chociażby pierwszy mój kanał to się nazywa Domixet, tam jest już, czekajcie, zaraz wam powiem, ile już tam jest subów, już wam pokazuję, ile jest tam na starym koncie subów, czekajcie, i sprawdź dostępność, dostępne opcje, które mnie nie interesują.
Mixed. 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 Mój pierwszy kanał, który osiągnął spadł, miał 53 suby, spadł do 50. To był mój kanał pierwszy. Fajnie się robiło. Zobaczcie, ile miałem wtedy wyświetleń. Same wyświetlenia. A mój pierwszy odcinek? Zaraz wam pokażę. Przejdziemy do najstarszych. Pierwszy odcinek w Bedwarsy. Wtedy byłem chory. Drugi odcinek. Już jak wróciłem do zdrowia. Trzeci odcinek. Grania po prostu w Minecraft. Minecraft kopalnia. Minecraft kopalnia. Później tutaj opowieści, jak stałem się youtuberem. Tutaj gra. Tutaj ciężarówka. Oczywiście. Już nie mam tej gry. Tutaj jakieś miniaturki już nie robiłem. Tu na początku to wszystko to nie są miniaturki. Tutaj budowa farmy. Tutaj już takie Roblox. Tutaj meczyk. I tutaj tamten pierwszy odcinek to nie był właśnie w szpitalu. To był odcinek ze szpitala. Ten już po szpitalu. Tutaj informacja o live'ie. <laughs> Najlepsza armata na Bedwarsach. Jak myślisz, zbudujesz? Mój domek, który sam zbudowałem. Bedwarsy. Arenka Bedwarsy. Tu już odtąd się zaczęły już robić jakieś miniaturki. Tutaj budowa osiedla. Zapraszam Was na live. Wiele przygód. Później się zaczęły shortsy. Tutaj, z którego jestem... To są akurat dwa, z których byłem jak najbardziej zadowolony. Powiem jedynie, że Że może trochę poopowiadam. Nie będę w takie chodził, w shortsy niestety. Tutaj informacja, nikt mi nie pisał. Tutaj muzyka w tle. I tutaj 9 komentarzy, na które serdecznie bym chciał odpowiedzieć. Pierwszy to jest: piszcie swoje niki na zapisy, dawajcie, biorę udział. Dawaj, biorę udział, nic Patrykos przez 0. To jest mój kolega. Tutaj ja też gram, nic Zaxar 450 tutaj. Please dołączyć mój nick Skibidi Patryk Swat. Pozdrawiam cię serdecznie. Poland Mapping. Ja mogę, jestem twoim fanem i kocham cię. Mój nick to Fede Sigmy. Pozdrawiam cię. Patryk Swat. Skibidi. Pozdrawiam was. Szkoda, że już nie jestem na tym kanale. Ale jeśli ktoś tutaj się pojawi, to wiedzcie, że informacja dojdzie do tego też kanału. Widzicie, od paru miesięcy mnie nie było. Pewnie sobie piszecie w komentarzach w co niektórych odcinkach, czemu nie robię odcinka, dlaczego ten. Mam nowy kanał, który się nazywa Dripox, na którym mam tylko tutaj jeden, drugi odcinek wideo, tylko to na żywo, tutaj tylko. I to już i ogólnie będzie też trzeci rytuał. Czekajcie, jeszcze mi się zacięło. Dobrze, że stałem na drzewie. Więc także chciałabym osiągnąć cel, tak jak Sagi, tak jak inni youtuberzy, którzy mają po miliony, bo największy tu tutaj jest Blowek. On to ma ile subskrybentów? On ma 5 milionów. Każdy youtuber o małych wyświetleniach by marzył, żeby się znaleźć w top 3 najlepszych youtuberów w Polsce.
Ja chciałabym, ale to nie jest takie marzenie. Wyobraźcie sobie, że macie tylko 0, 1 jednego subskrybenta ze względu na to, że to ty sobie zasubałeś, daj sobie subskrypcję po prostu, albo twój kolega, który tak i tak się nie ogląda, bo ma gdzieś cię. Ale ja nie mówię tak o moich kolegach, bo moi koledzy chociażby mają tutaj poświęcenie, chcą ze mną nagrywać, chociażby mają wiele poświęceń, a ja tylko próbuję się staram, a i tak, i tak nic z tego później nie wychodzi. Więc chciałabym to zmienić. Chciałabym popłynąć kiedyś w świat. Więc dlatego otwieram przed wami sezon z Minecrafta. Mam nadzieję, że wam się kiedyśkolwiek to spodoba. Jak otwieram właśnie sezon Minecraft. Przygoda Minecraft. Po prostu. Przygoda Minecraft. Tak to nazwę. Inaczej tego nie mogę nazwać. Jeśli ktokolwiek to obejrzy, wiedz, że chciałbym, żebyś mnie zasubował. Ta noc ładnie wygląda. Tylko brakuje mi. Wiecie, czego mi tu brakuje? Chcę teraz tak stanę na środku tego jeziora. To mi brakuje takiej przemiany tej góry, że na przykład stoją wszyscy moi fani na tej górze, ale tak niestety nie jest. Bo jestem youtuberem, który dopiero zaczyna swoją karierę, przygodę i wiele jeszcze przed nim, czyli przede mną. Tak, może coś się wydawać skomplikowane, no ale trzeba żyć. Bez tego nikt nie przeżyje. Bynajmniej mówię w tym sensie, że ktoś zginie czy coś, tylko w tym sensie, że bez tego nie ma świata.
Ogólnie bez... Wiem, że YouTube to ma tylko... Wiadomo, że nikt nie osiągnie takiego wielkiego celu, że zostanie w top, że zostanie najbardziej znanym youtuberem jak Mr. Beast czy inni youtuberzy, którzy mają więcej subskrypcji niż sam Beast. No ale chyba tutaj w top w całym świecie, no chyba Mr. Beast ma pierwsze miejsce. On to nagrywa tylko wszystko z prawdziwego życia. A ludzie z Polski nagrywają różne rzeczy, też się foberują. Na przykład byśmy mogli powiedzieć tutaj o takich youtuberach jak Sagi, Blowek, Czajnik i Dexy. Tak, Dexy. No, powiem jedynie, Dexy też jest fajnym youtuberem. Też go lubię oglądać. Ale wiadomo, nikt nie jest taki jak oni. I jeszcze zginęłem. <sighs> Popatrzę jeszcze ostatniej chwili. Patrzę tak jeszcze na te gwiazdy minecraftowe i księżyc. To było na tyle. Dziękuję za ten materiał.